Witam, witam. Miałem pokazać działeczkę, tak to wygląda. Zaraz zaczynam tu kosić, tu będą ule. Później, kiedyś tam w przyszłym roku może. Pokażę to później po wykoszeniu częściowo, bo tu jest dużo samosiejek. Trzeba to wszystko powycinać. Zobaczymy, jak to wygląda. Trzymajcie się, hej. Bry, bry. No i tak na razie to wygląda po 2 godzinach pracy. Coraz więcej wycięte. <laughs> Działka zaczyna być widoczna powolutku. Pszczoły pewnie będą gdzieś tam z tyłu, przed tymi, tam z tyłu. Gdzieś tam. Działka ma 50 metrów długości, więc pewnie gdzieś na końcu i na końcu jest rzeczka taka mała, więc pewnie przy rzeczce gdzieś. Ale no jest roboty sporo. Dużo samosiejek, które trzeba wyczyścić gęsto, ale idzie powolutku. Później jeszcze jedna staweczka będzie. Na razie trzymajcie się. Witam, witam ponownie. Kończymy na dzisiaj. Zobaczcie, bo już mam dość. Przód wyczyszczony, jeszcze tutaj te wszystkie krzaki trzeba wyciąć, ale dostaliśmy się już dzisiaj, dostałem się dzisiaj do rzeczki. Tak to wygląda ta nasza działka, która będzie pod pszczoły i pod inne rzeczy. Tu idziemy, idziemy, idziemy. Tu już jest dość ładnie wytrzebione, już tych krzaków takich wielkich nie ma, ale te wszystkie samosiejki pójdą do wycięcia. Tam jest jeden dom, zostawimy i tu jest klon, który też zostawimy. Mamy tutaj obok w ogóle dużo leszczyny, więc dla pszczół rewelacyjnie. No tu zostały jeszcze krzaki, ale do rzeczki się już dociąłem w tej gęstwinie. Już trochę człowiek padnięty, 4 godziny siedzenia przy pile i przy kosiarce jednak robi swoje. O, tutaj już kupę jeżyn, tutaj jeszcze to, no nie wiem jak z tym, czy to zostawimy, nawet nie wiem co to jest, chyba śliwa, ale chyba pójdzie do wycięcia. Na pewno, tak mówię, klon zostawimy, tam jest tamte drzewka to są graniczne i tutaj też są graniczne, tylko musimy wziąć geodetę, żeby to wytyczyć, gdzie jest granica. No i tam jakiś śmietnik jest, jak to zwykle każdy gdzieś próbuje śmietnik znaleźć i coś wyrzucić. A tu mamy taką rzeczkę malutką na końcu, która podobno raz na jakiś czas wylewa, ale mamy zamiar tutaj ten dół podsypać, bo tak jak widać ta działka jest nierówna. Więc będziemy to podsypywać, prawdopodobnie będę pisał o ziemię. A tu mamy taką rzeczułkę. Rzęsa jest tutaj taka wodna, ładna. No musimy to wyczyścić, ten topinambur tam też trzeba będzie wyczyścić, bo tutaj ktoś sadzi albo jest dziko rosnący topinambur, więc też dla pszczół bardzo dobrze. No i tutaj jest taka rzeczka, jeszcze ją nie przeciąłem do końca, bo jeszcze chcę drugą stronę też wyczyścić brzegu, żeby to nie zarastało, żeby tą rzeczkę było widać ładnie. No i tyle. I tak to wygląda. Tak wygląda ta działeczka, która będzie na pszczółki. Pszczółki pewnie gdzieś tu z tyłu będą, podejrzewam. Także roboty dzisiaj bardzo dużo zrobione. Niestety piła mi się już łańcuchowa stępiła całkowicie łańcuch, więc albo muszę go naostrzyć, albo muszę go po prostu wziąć i I co? No i kupić nowy, nie? Żeby to wszystko resztę wyciąć. I tak to wygląda. Także dzięki wielkie. Trzymajcie się. Hej!